Opisany salon doskonale łączy przytulność z industrialnym charakterem, tworząc harmonijne i stylowe wnętrze. Oto analiza kluczowych elementów tej aranżacji. Meble i wyposażenie. Centralnym punktem salonu są niskie, masywne meble wykonane z ciemnego drewna i stali. To połączenie materiałów idealnie odzwierciedla industrialny styl, jednocześnie wprowadzając ciepło i przytulność dzięki drewnianym elementom. Sofa, prawdopodobnie tapicerowana, dodaje komfortu i miękkości do surowego otoczenia. Stolik kawowy wykonany z palet na kółkach to kreatywny akcent D, który świetnie wpisuje się w industrialną estetykę, dodając wnętrzu charakteru i funkcjonalności. Dekoracje ścienne i oświetlenie. Galeria plakatów w czarno-białej tonacji na ścianie stanowi elegancki i minimalistyczny element dekoracyjny, który podkreśla industrialny charakter wnętrza. Czarno-białe grafiki doskonale komponują się z surowym wystrojem, nie przytłaczając przestrzeni. Lampa w stylu industrialnym z żarówkami na odsłoniętych kablach to kluczowy element oświetlenia, który nie tylko zapewnia funkcjonalność, ale także stanowi dekoracyjny akcent, podkreślający loftowy charakter pomieszczenia. Kominek i akcenty. Kominek opalany drewnem z industrialnym obramowaniem z czarnej stali to centralny punkt salonu, który łączy w sobie funkcjonalność, przytulność i surowy design. Jest to doskonały przykład, jak można połączyć tradycyjne elementy z nowoczesnym, industrialnym stylem. Tekstylia i rośliny. Szary, wełniany dywan na podłodze dodaje ciepła i przytulności do wnętrza, jednocześnie utrzymując stonowaną kolorystykę charakterystyczną dla stylu industrialnego. Dywan nie tylko ociepla wizualnie przestrzeń, ale także poprawia akustykę pomieszczenia. Duża roślina w metalowej donicy wprowadza element natury do industrialnego wnętrza, ożywiając przestrzeń i dodając jej świeżości. Jest to doskonały sposób na zmiękczenie surowego charakteru industrialnego stylu. Opisany salon to doskonały przykład, jak można stworzyć przytulne wnętrze z wyraźnymi industrialnymi akcentami. Połączenie surowych materiałów z miękkimi tekstyliami, ciepłem kominka i żywą zielenią tworzy zrównoważoną i komfortową przestrzeń, idealną do relaksu i spędzania czasu.